Cześć, Harda Horda, zapraszamy na test Basso. Cześć, Harda Horda, witajcie w kolejnym z naszych testów. Tydzień po zakończeniu Pucharu Świata X C ruszył sezon C X, a konkretnie Puchar Świata C X. W kolarstwie oczywiście nie ma próżni, co chwilę odbywają się jakieś ciekawe zawody. Coraz krótsze dni i niższe temperatury, co dokładnie po mnie nawet widać, nie zapom- nie pozwalają nam zapomnieć o tym, że zaczyna się sezon dla błotniaków. Z tego też powodu postanowiliśmy dla Was sprawdzić rower do tego typu dyscypliny, czyli Basso rower do C X. Według mnie idealny rower do C X powinien mieć przede wszystkim lekkie koła, dające dobre przyspieszenie na powtarzających się nawrotach. Jest to cecha charakterystyczna dla tego typu jazdy. Powinien mieć również napęd jeden X, czyli z jedną tarczą z przodu. Takie rozwiązanie wydaje się być optymalne i pozwala zaoszczędzić dobry rytm pedałowania. Wszystkie te cechy, które wymieniłem, są to cechy, których <laughs> dokładnie Basso nie posiada. Basso trochę, choć nawet i bardziej niż trochę, wykracza poza te standardy, które, o których powiedziałem. Co prawda mamy tutaj bardzo lekką karbonową konstrukcję, cała rama plus widelec, lek-, w miarę lekki napęd. Oczywiście można byłoby się tutaj pokusić o coś lżejszego, ale ten jest naprawdę niezły. Całość jest dociążona właśnie niezbyt lekkimi kołami na dużym stożku. One wyglądają co prawda fajnie, ale dopiero jak zdejmiemy je z rowerka i sprawdzimy, jak lekka jest cała konstrukcja Bez kół w porównaniu z tym, jak, jak to wygląda właśnie z zamontowanymi kołami, to wiemy, gdzie, gdzie jest po prostu ta waga generowana. Co ciekawe, nawet pomimo tego rower jest bardzo dynamiczny, zwłaszcza właśnie w takim terenie miękkim, taki jak mamy tutaj obecnie, czyli trawy, jakieś miękkie podłoże, piasek. W, taki, w takim terenie właśnie czuć, że ten rower naprawdę nieźle jedzie. Bite drogi, jakieś asfalty, na takich nawierzchniach jeszcze lepiej czujemy, że rower bardzo jest dynamiczny i błyskawicznie przyspiesza. Rower jest bardzo sztywny i najlepiej odnajduje się na pętli, którą znamy jak własną kieszeń. Pomimo naprawdę dobrych hamulców, rower nie lubi, Basso nie lubi jakichś niespodzianek, czyli niezapowiedzianych kamieni bądź korzeni, które znajdują się gdzieś tam na trasie. Wtedy naprawdę bywa niebezpiecznie i mocno, da, mocno daje we znaki właśnie taka niespodzianka po naszych rękach. Zdajemy sobie z tego sprawę, to jest rower do C X, nie jest to wygodny wycieczkowiec, ale za to mamy gwarancję, że żaden wat z, z tego, co włożymy po prostu w korby, nie ucieka gdzieś, tylko jest przekazywany, przekazywany po prostu na napęd. My jednak nie testowaliśmy tego rowerka zgodnie z jego przeznaczeniem, albo nie tylko zgodnie z jego przeznaczeniem. Szersza kierownica, trochę bardziej właśnie w formie wycieczkowej. Również napęd, który bardziej pasuje do rowerów szosowych, skłoniły nas do dłuższych wypraw. Bardzo dobre opony. Naprawdę to jest bardzo miła niespodzianka, ponieważ co prawda są one nielegalne, jeśli chodzi o U C I, ponieważ są to trzydziestki piątki Continentale. Bardzo dobrze sprawują się na twardych nawierzchniach, na asfaltach, tak jak już wspominałem na początku, i na twardych, ubitych drogach przyspieszają błyskawicznie. Nie czuć jakichś oporów. Jedyne co Mnie osobiście się nie podoba. Nie byłem w stanie im na tyle zaufać, ile bym chciał, jeśli chodzi o jazdę w zakrętach, ale przypuszczam, że jest to tylko i wyłącznie związane z nieobyciem z mojej strony, jeśli chodzi o jazdę z tego typu kierownicą, no i z takimi wąskimi oponami, jak tutaj są. Muszę przyznać, że nie mam jakiegoś bogatego C V, jeśli chodzi o jazdę na tego typu rowerach. Ilekroć wsiadam na konstrukcję właśnie taką sztywną do, do C X, którą mam śmigać w terenie, jestem pełen uznania dla wszystkich, którzy ścigają się właśnie na takich rowerach z wąskimi kierownicami w terenie. Ja jeszcze przypuszczam, że będę musiał trochę sezonów poświęcić na to, żeby oglądnąć zawody w telewizji, zanim odważę się właśnie wsiąść na tego typu rower i poś-, poś-, pościgać się faktycznie w zawodach. Wszystkie rowery, do, na jakich do tej pory jeździłem, czyli rowery C X, bo o nich w tym momencie mówimy, to były karbonowce. Ze sporym zdziwieniem muszę przyznać, że Basso jest z tego grona najbardziej komfortowy. Pomimo charakterystycznych właśnie agresywnych konstrukcji ramy tego typu rowerów, Basso okazał się na tyle wygodny, że ze zdziwieniem byłem w stanie na nim jeździć dłużej niż godzinę. Dużą niespodzianką dla nas jest przede wszystkim to, że da się na Basso również podjeżdżać. Nie mówię tutaj o krótkich, charakterystycznych dla C X hopkach, mówię o górkach bardziej właśnie przypominających, przypominających jazdę szosową. Jest to dziwne z tego względu, że rama zachowuje właśnie charakterystyczny dla C X kąt, czyli jest ona taka bardziej agresywna, czyli przeznaczona tak naprawdę do ciągłego sprintu, sprintu na zawodach, czyli go-, godzinny sprint na maksymalnym tempie. Tego typu konstrukcja na rok dwa tysiące dwudziesty trochę różni się od obecnie prezentowanej. Co prawda kolory, rama to jest dokładnie to samo. Resztę możecie oczywiście sobie sprawdzić na stronie bądź dogadać resztę z dystrybutorem, od którego mamy właśnie rower, czyli serwisem u Żaby. Mamy tam przede wszystkim coś, na czym mi zależy, na czym mnie os-, osobiście zależy i uważam to za jeden z fundamentów tego typu rowerów, czyli napęd jeden X.
Choć wiem, że oczywiście wiele osób ściga się również na dwóch tarczach i nie, po, nie przeszkadza im to oczywiście w wygraniu nawet trzydziestu wyścigów najwyższej kategorii na świecie. Testując tego typu rower, nie sposób nie wspomnieć o noszeniu roweru. Jest to jeden z podstawowych elementów jazdy C X. Jak dla mnie mało wygodne. Być może podczas noszenia nie byłem dostatecznie ubrany. Być może teraz będzie znacznie wygodniej, choć niekoniecznie. <laughs> Rama jest dosyć płaska, więc przypuszczam, że jest przystosowana do tego typu właśnie noszenia. Kwestia pewnie przyzwyczajenia. Według nas Basso jest rowerem naprawdę godnym polecenia. Dla mnie bardziej w konfiguracji dwa tysiące dwudziestego, czyli tak jak wspominałem, z jedną tarczą z przodu, czyli wersja bardziej do ścigania. Rowerem tego typu możemy wjechać w każdy praktycznie teren, no oczywiście bez, bez większej przesady, tak jak wspominałem w, w, we wcześniejszej fazie testów. Rower jest przede wszystkim również dla indywidualistów. Bardzo małe prawdopodobieństwo, że spotkamy kogoś na trasie na podobnym rowerze. Bardzo mało popularna jest to firma, jeśli chodzi o Polskę. I powiem szczerze, że jeszcze nie widziałem nikogo chyba na tego typu konstrukcji. To na pewno jest również dużym plusem. Wielkie dzięki za oglądnięcie filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Oglądajcie nas również na stronie internetowej w w w kropka harda horda kropka p l. Śledźcie nas na Facebooku, na Instagramie oraz oczywiście YouTubie. W najbliższym czasie przedstawimy Wam kolejne nowości. Tak więc do zobaczenia.